Dzień dobry, kochani telewidzowie. Witam. <laughs> Trochę sprzężyło się. Witam wszystkich kochanych telewidzów zgromadzonych przy swoich korytach, pełnych pożywienia, czyli bulwy z parnika, mąki, zielska, koniczyny perskiej i innych artykułów spożywczych, które nadają się dla spożycia dla zwierząt znajdujących się w chlewie. Moi kochani, zapraszam wszystkich rolników, rolnicze twarze, myśli też mogą być rolnicze, na wspaniały reportaż jest jednym z waszych synów, które uczy się w Różanym Stoku w szkole.
Gdy reporterzy Radia Chlew wracali z Jaczna i wysiedli na przystanku w Dąbrowie, zapytali jednego chamskiego rolnika, młodego, czyli przechodnia wiejskiego, który przyjechał po chleb do miasta, gdzie się uczy. Chodź tu, kurwa. Gdzie uczysz się?
W szkole.
A w jakiej szkole? Gdzie?
W Różanym Stoku.
A jak tam u was w tej szkole? Fajnie jest? Jakieś panienki są, co na lekcjach coś ciekawego się dzieje, czy nie?
A u nas to jak jeden alfabet po rusku powiedział, to tak wszystkie po ławkach kaczali się, że ja nie dał rady.
A co, z Dąbrowy jacyś są? U ciebie w klasie, w szkole ludzie, czy nie? Nie ma?
A co to rozpuśniki biją się, zaczepiają, pieniądze zabierają. To co? Ja boję się, bo ja nie wiedaję, co dzieje się w ogóle. Jak ja z wioski przyjechał, ja chciał tylko w szkole skończyć, że lekcje dobrze, piątki dostać, czwórki jakie. Oni mi grosze zabierają, wszystko mnie robią. Biją, szarpią, ja nie wiem, co dzieje się.
To znaczy, że co, ty lubisz ich, czy nie lubisz raczej? Jak to tam u ciebie jest z tym?
Ja to nie lubię chamstwa i góralskiej muzyki, jak to tam miastowy mówią.
A ja to nie lubię, jak wąż pierdzi i zębami zgrzyta. Bujaj worki tam na wiochy sobie, burakiecha raci, karowy paść. Won!